Cześć, na ostatnim filmiku mówiliśmy, że pokażemy wam dowody na to, że prawdopodobnie nasze, w zasadzie wasze wnioski, listy są otwierane. Tutaj mamy taką kubkę, to jest kubka, która no naszym zdaniem no, wszystkie te listy budzą nasze podejrzenia. Przykład to jest taki oto list. On jest i na dole, i u góry żółty, i dlatego, że wcześniej był otwarty, a potem jest taka specjalna, fajna maszynka, która przejeżdża i dlatego klej się podgrzewa i jest w takim oto kolorze. Takich listów jest więcej. Zaraz na początku akcji, kiedy były takie problemy, wymyśliliśmy pewien myk na to. Zaczęliśmy nie otwierać tych listów, tylko otwierać je od góry, po prostu nożykiem. Dlatego one są nadal tak naprawdę nieotwarte, żeby nie było, że to my żeśmy to zrobili czymś. I mamy na to spore dowody. Tak samo są, w zasadzie jest masa listów, które wracają do was i jest na nich napisane nie podjęto w terminie. Nie wiemy, czemu tak się dzieje, mimo tego, że codziennie praktycznie jest u nas listonosz, a na pocztę chodzimy no, w zasadzie też każdego dnia. Co na to sądzi, co o tym myśli, nie wiem, pracownicy Poczty Polskiej i tak dalej. Mamy nadzieję, że się dowiemy.